Na początku wielkie gratulacje za spodziewany awans do trzeciej ligi. I czy czuje Pan presję przez historię klubu?
Dziękuję bardzo. Jeszcze za wcześnie troszeczkę, aby, aby, awans, aby gratulować awansu, ponieważ jeszcze wiele meczy zostało i tak naprawdę każdy będzie liczył się w grze o, o mistrzostwo tej ligi. Jeśli chodzi o presję, myślę, że na początku ona towarzyszyła. Miałem chyba czas się z nią oswoić, aczkolwiek reprezentowanie klubu z tak bogatą historią nie jest proste, więc tak, towarzyszy ona myślę, że każdego dnia.
Jak Pan widzi współpracę między naszą szkołą a klubem, bo już widzimy w składzie absolwentów z naszej szkoły?
Tak, nieformalna współpraca już od dłuższego czasu jest. Tak jak Pani wspomniała, absolwenci są w pierwszym zespole. Jak to widzę na przyszłość, tak naprawdę nawiązujemy współpracę między klubem a szkołą, która jest świetnie przygotowana organizacyjnie. Bardzo się cieszę, że zawodnicy będą mogli łączyć przyjemne z pożytecznym. Cieszę się z tego, że będą mogli uprawiać sport i uczyć się w tym samym miejscu. Organizacyjnie im to wiele pomoże, żeby ułożyć sobie ten swój plan i harmonogram na co dzień.
A jakie ma Pan pomysły na przyszłość klubu?
Tak naprawdę realizujemy już dwie fuzje, które otworzą kolejne sekcje w klubie sportowym Lublinianka. Swego czasu były tutaj dwadzieścia cztery sekcje sportowe. Na chwilę obecną chcemy, aby wróciła koszykówka, a także otwieramy nową sekcję kobiecej piłki nożnej. Dlatego przy dobrych wiatrach już w przyszłym sezonie Lublinianka będzie miała damską drużynę piłki nożnej.